Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan Iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie z Among Us. Czekajcie, przyciszę sobie gierkę, żeby ta muzyka nie była taka aż głośna. Ogólnie sobie troszeczkę tak przyciszymy. O, gdzieś tak wystarczy. Dzisiaj sobie oczywiście zagramy w Among Us. Oczywiście wczoraj o godzinie 17:00 chyba, albo o 16:00, ale chyba tak o 17:00. Ogólnie dali za darmo Among Us. Ja się z tego powodu cieszę, bo bardzo się mi to przydaje na live i odcinki. To jest naprawdę bardzo przydatne, więc postanowiłem, że nagram z tego odcinek. Wczoraj robiłem live'a, ale to niestety nie było moje konto, tylko Jamnika, bo Jamnik miał w planach, żeby ogólnie pójść sobie do delikatesów i kupić PSC i kupić mi Among Us. Akurat w ten sam dzień, kiedy dali za darmo w Among Us, tylko kilka godzin przed i okazało się, że jest za darmo, więc tak naprawdę nie musi mi kupować Among Us, tylko mam swoje konto na Epiku. Dobra, ja sobie wchodzę w online, daję sobie jakąś publiczną i oczywiście dzisiaj będzie taki join full, że jakiś full chyba jest ludzi. Dobra. Mam automatyczny nick, bo zapomniałem zmienić nicku na Lan Iak, bo bym sobie ustawił, ale po prostu mi się zapomniało. Ogólnie na Among Us się fajnie gra na komputerze, mi się naprawdę podoba. Jeszcze najlepiej w ogóle, najlepiej się robi odcinki i live'y. Dobra, ja ogólnie dzisiaj idę na pole, więc nagrywam jeden krótki film, bo po prostu nudzi mi się i po prostu chciałem te 30 minut na czymś skorzystać, bo mam takie 30 minut, więc pójdę na pole. Dobra, mamy sobie tu taką czapeczkę. Tu mamy sobie taki kolorek, dobra. Czapeczkę sobie ustawiliśmy, kolor skina też ustawiliśmy, dobra. O, tak mogę sobie wyglądać, ustawiłem sobie taki wygląd fajny. No i ciekawe, czy będę impostorem, w ogóle to jest najbardziej ciekawe. No, ja ogólnie będę szedł na pole, więc po prostu chciałem nagrać ten film. No i oczywiście, nie wiem, jakieś dwie rundki, jedną, tak z 30 minut sobie pogramy. No i po prostu będę szedł na pole, ponieważ ogólnie na razie gram, bo po prostu no nie mam co zrobić z tym czasem. No po prostu mam takie 30 minut, żeby zanim wyjdę na pole, bo jeszcze będę, wiecie. No po prostu chcę iść z jamnikiem na pole.
Dobra, impostorem nie jestem. Ogólnie pamiętajcie, że 1 czerwca do 1 września startuje seria. Nowa seria. Pod tytułem Pamiętnik Letniej Nocy. Ogólnie jest beka, bo chciałem powiedzieć, że jak ja wpisuję w Google'a Pamiętnik Letniej Nocy, to mój filmik od razu na Google'u na samej górze się pojawia. Podobnie jest na YouTubie, że jakby takiego do końca nie ma. Nie ma po prostu takiej nazwy, Pamiętnik Letniej Nocy. I w ogóle nikt nie znaczy są podobne nazwy, wiadomo, ale nie ma takiej samej jak my, więc to jest jak najbardziej oryginalna nazwa. Ej. Napiszę skip, bo chyba nie wiadomo, kto jest. Dobra, ja skipuję. Wszyscy myślą, że jest różowy. Ciekawe. <laughs> Aha, wygraliśmy. Ale szybka gra była. W ogóle bardzo szybka gra. Dobra, to co, lecimy na kolejną grę, co jest w ogóle? Nie dołączyło mnie. Dobra. Dobra. O, idziemy na kolejne lobby. No i gramy kolejną rundkę. Ej, mi się zdawało, że szybciej biegałem. Nie wiem, czemu tak wolniej biegam, czy mi się zdaje. No, ale dzisiaj jest fajna pogoda, więc fajnie się tak przejść. Więc ja i tak i siak idę zaraz na pole, tylko nagram króciutki film i po prostu idę. No to jest po prostu, bo nie chcę iść też od razu, bo muszę się jeszcze, wiadomo, troszkę przygotować, poczekać na jamnika i na innych i tak dalej. Więc kumacie. Ale pamiętajcie, że od 1 września, znaczy od 1 września, od 1 czerwca do 1 września, to zależy, czy wam się spodoba seria. Zobaczymy, jak wyjdzie ta seria, to będzie właśnie te 3 miesiące. Od 1 czerwca do 1 września. Może się tak wydarzyć, że seria się szybciej skończy, ponieważ po prostu może być taki powód, że seria się szybciej skończy, bo na przykład widzowie, wy na przykład powiecie, że ta seria jest słaba, albo nie wiem, słabo wyjdzie ta seria, no to wtedy akurat będzie przez na przykład 2 tygodnie seria. To zależy, czy wam się w ogóle spodoba i tak dalej. W ogóle jakieś motory tu jeżdżą. W ogóle nie widzę godziny, bo jest słońce, mi się troszeczkę odbija, ale chyba jest 13:13. Dwie trzynastki beka trochę. No, ale oczywiście myślę, że będzie teraz więcej filmów z Among Us. Myślę, że postaram się teraz nagrywać. O! Jestem impostorem! Nice, widzowie, dobra. Chyba trzeba się troszkę skupić. Bo wiecie, jestem impostorem. Dobra, na razie nikogo nie zabijam. Ja w ogóle nie ogarniam trochę Among Us.
Dobra, bym kogoś killnął. Chciałem go killnąć, tego typa, ale nie udało mi się. Dobra, ale nice, że byłem impostorem. Dobra, dobra. Dobra, nie zabiję ich, bo tam był taki drugi typ. Taki drugi chłop był. Dobra, zabiłem jednego, uciekam, uciekam od ciała, uciekam, uciekam od ciała. Żeby być jak najdalej od ciała, żeby nie powiedzieli, że to ja. Dobra, nie idę na razie do wenta, bo się troszkę boję. Dobra, postaram się zabijać, żeby jak najwięcej killi było. Dobra, 2 sekundy, idziemy tam. Dobra, zabiłem, idę od ciała. Ciekawe, czy ktoś widział ciało. Ciekawe. Zaraz napiszę, że skip. Różowy, brązowy, czarny. Różowy, brązowy, czarny, clear piszą. Dobra, ja skipuję. Dobra. A w ogóle jest jeden impostor. Zauważyłem, że ustawili, że jest jeden impostor. Impostor. Ja jestem impostorem, więc nice. Dobra, wszyscy zrobili skipa, więc nice. 2 kile mamy. Dobra, trzeba troszeczkę bardziej uważać. Ja za bardzo nie grałem w Among Us, to też nie ogarniam troszeczkę. No. No za bardzo nie mogę tu fejkować, że coś robię, bo po prostu nie mogę za bardzo fejkować, bo ja za bardzo nie wiem, gdzie są tu te questyki. Te questyki. Chyba nikt mnie nie widział, więc nice, dobra. Nie będę tak skakał po wentach, bo troszeczkę się boję. Dobra, nie zabiję tego typa, bo chciałem go zabić, ale po prostu się boję. Dobra. Jakiś typ. Jak najdalej od chłopów idziemy. W ogóle nie wiem, wiem, że tu jakiś quest był. Nie pamiętam dokładnie.
Dobra, ja uciekam od tego ciała. Ciekawe, ciekawe, bo ja nie wiem, jakoś staram się troszeczkę uważać. Kurde, nie wiem, kogo bym mógł sfejkować, że kto był, że kto jest. Kurde, nie wiem, kogo najmniej widziałem. Kurde, nie wiem, jakbym mógł to sfejkować. Dobra, nie wiem, mogę wypaść, bo nie wiem napisać. No, ja chyba odpadnę. Chociaż nie, bo chyba skipowali też. Czekaj, nie wiem, jak to działa, bo ja nie pamiętam. A, bo były dwa skipy. I były te dwa głosy i dlatego. Dobra, teraz troszeczkę zastopuję z tymi killami. Na razie. Tak po prostu. Nie wiem, starałbym się jakoś ten udawać, że coś robię, jakby był ktoś koło mnie, nie wiem, i w ogóle nie wiem, jak sfejkować te questy. Żeby myśleli, że to nie ja. No nie, chyba mnie widzieli. Aj, będą podejrzewać, będą, no. Za blisko był ten drugi, a zobaczył mnie. Nie wiem, ja sfejkuję. Jak... Brązowy widziałem. <laughs> Aj! Udało im się. Chciałem jakoś tak oszukać ich trochę, ale chyba mi się nie udało. Ale przegrałem. Ale myślałem, że mi się coś uda. Myślałem, że jakieś szanse będą. Jest chyba 13:20 z tego, co widzę.
Dobra, idę na jakieś kolejne publiczne. Jeremy. Jeremy. Dobra. No i oczywiście to chyba będzie ostatnia rundka. Nawet jak będzie krótka, to to będzie ostatnia, bo nie chcę wam jeszcze tak przedłużać czasu. Chciałem tylko taki króciutki filmik jakiś nagrać z Among Us. Wiecie o tym, że mało troszeczkę tych filmów było, po prostu przez te live'y, bo po prostu bardzo dużo robię tych live'ów i potem albo nie mam chęci, albo nie mam czasu, to zależy, różnie jest. Raz nie mam czasu, raz nie mam chęci. No przez te live'y troszkę też. A teraz w ogóle nie będę szedł na pole, no to postanowiłem, że... O, jestem impostorem. O, dwa razy aż impostorem byłem. Dwa razy aż jestem. No to nice, no to nice. Vent. Pyk. Dobra, wentami uciekłem, żeby być jak najdalej. Ciekawe, czy mnie ktoś będzie podejrzewał, bo nie wiem w sumie. Może ktoś za mną faktycznie był. Ja napiszę, że chyba skip, ale to zaraz napiszę. Chciałem kogoś wrobić, to by była idealna gra. Wcześniej chciałem tak fajnie wrobić chłopa, ale chyba nie. Ale znowu ja jestem, to jest kozak. Dwa razy byłem impostorem. Więc nice, że dwa razy byłem impostorem. No to fajnie, bo byłem, raz nie byłem impostorem, a dwa razy byłem. To jest naprawdę kozak, bo dwa razy udało mi się trafić impostora. Czemu nie skipuję, kurde, tylko przedłuża grę. Jakby skipował, to by szybciej było. O Boże, ja nie pamiętam. Ja byłem, nie pamiętam nazw. Kurde, bo ja też nie ogarniam trochę. Ale nie wiem, chyba nie będę pisał, że jestem nowy. Chciałem napisać, gdzie byłem, bo byłem faktycznie tam, bo to już było daleko od tamtego miejsca, ale nie pamiętam, jak się ta miejscówka nazywała, to by mi raczej uwierzyli.
Tylko nie pamiętam, jak tu miejscówki się nazywały. To jest trochę takie. Dobra. Dobra, tu jest drugi impostor, widzę. Ja nie ogarniam tych questów, już nie pamiętam, jak one tu były. <laughs> Nie wszystkie pamiętam. A tu w ogóle co jest, bo ja tak w sumie nie wiem. Bo już nie pamiętam. A, tu są kamery. To są kamery. To tamten chłop nie mógł zobaczyć z tych kamer w sumie. Przypomniało mi się, że z tych kamer mógł mnie chłop znaleźć. Chyba jakiegoś chłopa bym w ogóle zabił. Chłopie, chciałem go zabić, widzowie. Ale jednak nie zabiłem. Tu jest ich aż dwóch. Ja mogę powiedzieć, że... Ja nie pamiętam tych miejscówek w ogóle. Kurde, nie umiem tu tak dobrze fejkować. To fajnie by wyszła gra, jakbym tak kozacko fejkował. No ale dwa razy byłem aż impostorem. To w ogóle jest fakt, że mi się tak trafiło. Nie wiem, ja skipowałem, bo nie wiem, jak tu można sfejkować. O. Najlepiej jakby nikogo nie było. Najlepiej jakby było dwóch, o. Powiedzmy, że jest dwóch. Ja bym zabił tego jednego i bym powiedział, że to był ten czarny, bo on po prostu jakby to powiedzieć, przy nikim nie stał. Więc to jest najlepsze, że jak są dwie osoby obok siebie, zabiję jednego, to no ta druga osoba mnie jakby zreportuje, ale ja powiem, że to on, bo nikt przy nim nie stał, więc najlepiej jakby były dwie osoby, jedną zabić i w ogóle nikogo by tam nie było i wtedy nikt by nie widział tego chłopa i by było na niego, też tak może być.
Dobra, ale chyba wygram jako impostor. Może wygram, nie wiem sam. Nie wiem, ja dałem skip, bo nie wiedziałem w sumie. Teraz chłopa jakiegoś zabiję może. Co oni tam piszą? Dobra, wszyscy zreportowali mnie. Ale ja i tak miejscówek nie znam, ja za bardzo nie mogę co napisać, bo nie mam jak, bo no, nie pamiętam na pamięć. Dobra, przynajmniej jeden impostor jest. O, ja bym powiedział, że to jest ten Fish Hood, bym powiedział, że to on jest, bo nikt przy nim nie stoi, wziąłbym ten czerwony guzik i bym powiedział, że Fish Hood, ale wtedy bym musiał ten też zabić. Nie wiem w sumie, jakby to zrobić, ale tak sfejkować fajnie można by było. Że, nie wiem. Jakoś kozacko można by było to sfejkować. Dobra, zabił go. Dobra, tak jak ja wskoczył do Wenta. Ja też dobrze, że tak w sumie uciekłem. W sumie mogłem nie robić tego saputa. <laughs> Pff, jak to się mówiło. Mogłem tego nie robić. <laughs> Zepsułem trochę. Troszkę zepsułem. Troszkę zepsułem. Mateusza szybko by złapać. A może dobrze, że zrobiłem tak. Ale wygraliśmy, nice. Dobra, udało nam się wygrać w ogóle, widzowie. Jednak chyba dobrze to zrobiłem. W sumie sam nie wiem, czy to była dobra pora wtedy, ale chyba i tak zrobiłem dobrze. W ogóle byłem dwa razy impostorem, więc naprawdę kozak. I pamiętajcie, od 1 czerwca do 1 września startuje seria, gdzie będą vlogi, będziemy nagrywać ze szkoły, na polu, w domu i różne fajne rzeczy będą z przygody, z wakacji i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że naprawdę seria będzie kozak i myślę, że wam się spodoba. Myślę, że na pewno jeden film albo kilka filmów będzie z Energylandii, może, nie jestem pewny, i kilka może być nad morzem i jeszcze kilka w szkole i kilka na polu, typu jakieś rowery czy coś, jakieś fajne, przygodowe filmy, więc myślę, że wam się spodoba ta seria, możecie też pisać w komentarzach, czy wam się spodoba. A myślę, że dzisiaj to na tyle. To był pierwszy odcinek z Among Us, naprawdę mi się bardzo spodobał. A dzisiaj to na tyle, do zobaczenia, do następnego filmu. Cześć, żegnam was.